Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lysy, a oto i 7 Days to Die, właściwie pierwszy odcinek, tak jakby nowej serii. Pewnie zapytacie się, gdzie jest drugi odcinek Zombie Horda, którego zaczęliśmy tydzień temu i powiedziałem, że kolejny odcinek będzie co środę. Otóż nie ma. Dlaczego nie ma? Dlatego nie ma Zombie Horda, dlatego że mi nie działa Zombie Horde. Wersje wcześniejsze, te nie ze Steama, w ogóle mi nie działają, nie wiem dlaczego jakiś błąd tam mi wyskakuje. Nie wiem, jak go na razie naprawić, a nie mam czasu, żeby się z tym męczyć, więc postanowiłem zobaczyć, czy uda mi się nagrać alfę 13.5 aktualnie. Wy chyba nie będziecie tego widzieć w prawym górnym rogu, dlatego że tam jest taka ikonka mojego programu. Jeżeli rzeczywiście widać tam ikonkę, to w przyszłych odcinkach to zmienię. No właśnie, wracając do tematu, będziemy grali sobie, a właściwie będziemy starali się grać na wersji najnowszej aktualnie w 7 Days to Die, Alpha 13.5 na tą chwilę, jeżeli tam nie pomyliłem się, a raczej nie. Żebyście widzieli, to tak wyglądają nasze ustawienia. Gram na normalu, będę grał, znaczy będę starał się grać, dlatego że ja dużo już z 7 Days to Die nie pamiętam. Tutaj 30 minut sobie ustawiłem, myślę, że to jest optymalny czas. No i spadanie skrzynek co 7 dni, bo było standardowo co 3. Myślę, że to jest nawet za dużo, więc nie będziemy przesadzać. Rzeczywiście tutaj tak wyglądają ustawienia. Zobaczymy, jeżeli oglądacie to na YouTubie, to znaczy, że udało mi się to nagrać, z czego będę na pewno dumny. Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, widzimy się już w grze. Jeżeli uda mi się naprawić... Właściwie nie, zróbmy tak. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie więcej łapek w górę niż pod odcinkiem Zombie Horda, to zostajemy przy serii z Alfy 13.5 i będziemy co tydzień w środę nagrywali tą alfę. A jeżeli będzie mniej łapek i będzie mniejsze zainteresowanie, no to po prostu popracuję nad tym, aby tego błędu nie było i żeby w kolejnym odcinku za tydzień w środę był Zombie Horde. Od was właściwie zależy, co będzie, zobaczymy. A tymczasem ja robię cięcie i widzimy się już w samej grze. Mam nadzieję, że uda mi się to nagrać. Trzymajcie kciuki. Ok, jesteśmy już w grze. Właśnie stworzyłem nowy świat na oczywiście random genie, czyli randomowe respienie się terenów. Zobaczymy, czy uda mi się nagrać. Z góry od razu was przepraszam, że wszelakie ścinki, dopóki nie znajdziemy jakiegoś miejsca, w którym się osiedlimy na stałe, to będą po prostu ścinki związane z tym, że ładuje nam się świat. Właśnie tak, zobaczymy, czy uda mi się to nagrać. Kurde, tak bym chciał nagrywać z tej najnowszej wersji. Zobaczymy, jeżeli mi się uda, jeżeli wam się to spodoba, to na pewno będziemy nagrywać. A ja tymczasem idę do przodu. Jakieś tam mniejsze sceny, bo nie będę starał się na początku biegać, dlatego że wtedy może też coś się stać. No takie utrudnienia mamy, ale nie będę was tym zanudzał, nie bójcie się w chwili, w której będę właśnie tak się poruszał powoli, czy po prostu będę miał jakieś problemy i tak dalej, to po prostu będę robił cięcie, żeby was tym nie zanudzać. Tutaj po drodze będę starał się zbierać materiały, mam nadzieję, że to mi jakoś wyjdzie. Nikt mnie na razie nie goni. Myślę, że każdy z was wie, jak wygląda Alpha 13 i wszystkie pod wersje tej alfy, więc nie będę tutaj tłumaczył, co się zmieniło i tak dalej. Myślę, że każdy sobie już fan 7 Days to Die, bo myślę, że tylko takie osoby oglądają na moim kanale tą grę, obczaili sobie dokładnie, o co chodzi w Alfie 13 i jak to wszystko wygląda, a ustawienia mojej gry widzieliście przed chwilą. Dobra, więc ja trochę tutaj szukam, może znajdę jakiś fajny teren do osiedlenia się na noc, może znajdę w ogóle teren już na stałe. Fajnie by było, wtedy te ścinki bym ograniczył, bo one są związane przede wszystkim z tym, że tworzy się nowy świat. Więc jeżeli bym znalazł jakieś tam optymalne miejsce do osiedlenia się, to myślę, że dzięki temu bym mógł tam no, mieć jakąś lepszą grę. W tych samochodach zazwyczaj nie opłaca się przeszukiwać. Chociaż tutaj może być coś ciekawego, no ale tutaj mamy jakieś coś, co w ogóle nam się nie przyda na tą chwilę. W ogóle świetnie wygląda inwentor, on jest po prostu tak pięknie zrobiony. Możemy robić strzały, ale na razie one są nam zbędne. Nawet nie mamy łuku czy kuszy, więc nie musimy tego zdecydowanie robić. Tam jest kolega zombiak, ale on raczej nie będzie nam tutaj dużym zagrożeniem, nie będzie dla nas. Dobra, więc ja idę szukać, muszę przede wszystkim wyjść z tego biomu, bo jest po prostu straszny. I zobaczymy się za chwilę, jak już ogarnę jakieś miejsce lub wydarzy się coś ciekawego. Te zombiaki też świetnie wyglądają. Znaczy ja mam niższe detale, one mogą wyglądać trochę gorzej, <laughs> no ale i tak to jest śmieszne, jak one tam chodzą i w ogóle. Nie chcę, żeby on, bo ja bym musiał teraz pobiegać trochę. Nie chcę biegać. Może wyłączę nagrywanie, pozbędę się go, znajdę coś ciekawego i zacznę nagrywać. Myślę, że to będzie ok, więc właściwie wychodzimy już z biomu zimowego, więc spoczko, widzimy się właściwie za chwilę. Robię malutkie cięcie, aż coś ciekawego znajdę, żeby was nie zanudzać, bo po prostu nie mogę biegać, żeby tutaj nie wywaliło gry. Mam nadzieję, że wybaczycie mi taki problem, ale jak ktoś ogląda 7 Days to Die na moim kanale, to już się pewnie przyzwyczaił do właśnie takiego sposobu nagrywania. Widzimy się za chwilę. Okej, jak widzicie, w oddali znalazłem jakiś fajny dom. Znaczy mi się ogólnie on podoba i chciałbym go ogarnąć sobie. Czy pada deszcz? Czy mi się tylko wydaje, bo niby zmokłem. Chyba padać deszcz będzie. Nie wiem, czy to wpłynie na moje FPS-y, mam nadzieję, że nie. Dobra, pierdzielę, to oni i tak to widzą. Kurde, to jest zniszczony biom. To będzie straszne. Przydałaby mi się jakaś prowizoryczna chociaż broń. Kurde, ten domek jest w złym miejscu, to chciałem powiedzieć. Może zrobię sobie podstawowe narzędzie, siekierkę i pozbędę się jakoś tych zombiaków. Zobaczę, czy mi się uda. To już zrobię bez was, dlatego że to myślę, że nie będzie najciekawsze. Te zombiaki już do mnie tam lecą. Muszę się od nich troszeczkę oddalić jednak, bo muszę mieć jakąś przewagę. Jednak tutaj dawno się nie biłem w 7 Days to Die z zombiaczkami, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie zginę i widzimy się za chwilę.
Kurde, ja wiem, że naprawdę nie wiem wszystkiego o tej wersji Alpha 13, ale czegoś takiego to naprawdę sobie nie wyobrażałem, że dodadzą oni do tej gry. Mniejsza, <laughs> kaniony mamy, spoko. Lecę dalej, bo zginąłem, jestem na biomie pustynnym, nie wiem, czy to wcześniej nagrałem jakiś fragment, bo przed chwilą mi program wywaliło, ale dajemy radę, krok po kroku <laughs> nagrywamy pierwszy odcinek, mam nadzieję, że to mi się uda. I co? Na razie nie mam planu jakby tutaj przetrwać pierwszą noc samemu. Umarłem i raczej nie będę do tego wracał, ale poszukam jakiegoś ciekawego miejsca. Może gdzie będzie mniej zombiaków i będzie bardziej przyjazny teren. Zobaczymy, widzimy się za chwilę. Okej, mam pewien pomysł na tą noc. W chwili, w której sobie rozwalam drzewo, już nie tak minecraftowo, bo no pewnie wiecie, o co chodzi w tej Alfie 13. Każdy pewnie widział, więc nie będę tutaj tłumaczył, o co chodzi. Przejdę od razu do rzeczy. Chciałbym przetrwać tą noc na tym wzgórzu. Myślę, że ono jest dość mało dostępne dla zombiaków. Później wam pod wieczór, jak będę tam starał się przetrwać, pokażę, jak to wygląda. I myślę, że rzeczywiście to wygląda w miarę okej i udałoby mi się tam przetrwać. Tylko muszę ogarnąć jakiś tam szałas z drabinkami, jak to się mówi. Okej, na chwilę mi wywaliło grę, ale już wracamy. Nie ma problemu. A dobra, już mi się to rozwaliło. Dobra, więc nie rozwalam do końca tego drzewa, tylko tutaj idę na samą górę. Mam nadzieję, że mam tam coś patyków. No, trawy raczej mi tutaj nie zabraknie. I chodzi mi o te wzgórze. Myślę, że ono jest dość mało dostępne. W przyszłości bym mógł przejść na tamto wzgórze, bo tam widzę, że jest jakiś kamień i byłoby na pewno milej. Ale tutaj rzeczywiście wygląda to nawet fajnie. Skąd tutaj śmieci na środku tego pustkowia? Nie mam pojęcia. Dobra, więc gdzieś tutaj chciałbym się osiedlić. Oczywiście na pierwszy dzień, może coś tutaj w przyszłości rozbuduję. No i ogólnie pamiętajcie o tym, że jeżeli zostawicie łapkę w górę, no to oczywiście powodujecie to, że... Czy ja mogę craftować normalne drzewo takie? Nit 40... Bym mógł nawet. Co jeszcze ja mogę sobie craftować? Mogę craftować coś, co bym chciał craftować, czyli to. Do tego potrzebuję 10. Najwięcej mogę zrobić 46 tego. Zrobię 45, albo dobra, zrobię 40, to będzie 3 minuty trwało. Dość dużo, no ale myślę, że damy radę. Teraz mamy więcej miejsca do craftowania, możemy kilka przedmiotów naraz craftować, więc to jest w miarę ok. Więc tutaj chciałbym się osiedlić na tą noc. Pamiętajcie, właśnie nie dokończyłem chyba, że zostawiając łapkę w górę mówisz, że po prostu chcesz tą serię. Jeżeli będzie więcej łapek w górę niż po te Zombie Horde, no to zostajemy przy tej wersji, gramy tutaj. Wiem, że pierwszy odcinek nie był jakiś tam mega ciekawy, ale obiecuję, że kolejne będą na pewno ciekawsze. Zbierz to na herbatę. I myślę, że tutaj będzie fajnie naprawdę. To jest mało zombiaków, tam gdzieś jeden idzie, tu gdzieś drugi jest, on chyba mnie nawet widzi, powinienem się oddalić, żeby na pewno mnie nie widział, bo on może mi tutaj przeszkodzić. Tak czy siak myślę, że będę w stanie tutaj przetrwać.
Dostałem skill, a mam level drugi za crafting. Czekajcie, na który był skill? Dobra, właściwie, nie, dobra, tutaj były skille, ale to był jakiś skrót do tego. Mogę sobie wydać jeden, czy na czym to polega? Na razie nie wiem, ogarnę sobie w nocy, już może pewnie bez was. Rozwalę sobie to, żeby nie było. I tu gdzieś bym chciał się osiedlić, jak tam idą prace nad tym. Jakoś idą jeszcze 2 minuty, ale zaczyna być już powoli ciemno naprawdę. No ale tutaj nie ma zombiaków, więc nie powinienem aż tak bardzo się bać. Gdzieś myślę, może nie przy tej krawędzi, bo tam mogą mnie zobaczyć jednak z dołu i będą chcieli pewnie tutaj się do mnie dostać. Tamten zombiak raczej nie ma możliwości, żeby mnie zobaczył. Że ja sobie ukucnę, żeby tutaj nie zwracał na siebie uwagi. I tak, w związku, że to już więcej nie będzie filmów na moim kanale aż do... Nikt mnie nie goni, aż do właśnie po nowym roku. Myślę, że za tydzień dopiero będą filmy, więc życzę wszystkim oczywiście wesołych świąt, bo chyba nie będzie już momentu, w którym będę mógł życzyć wam wesołych świąt, dlatego że już więcej filmów nie będzie. Oczywiście na Facebooku będę wam tam życzył, coś tam pisał. Pamiętajcie, aby śledzić mojego Facebooka, bo piszę tam często ciekawe, myślę, że rzeczy dość przydatne. Czy ja mogę już to brać? Czy ja to anulowałem? Nie anulowałem. Aj, nie umiem brać z tego. Dobra, udało mi się. Może to niech się robi. Te 20. A już z tego coś poukładam. Dobra. Jakąś taką zaporę. To jest w miarę wytrzymałe, więc myślę, że powinienem dać radę jakoś tutaj przetrwać. Może to trochę jeszcze większe zrobię. I zaraz wam pokażę, jaki system sobie... Ej, ej, co to za górka? Dobra, tego nie było w planach, ale okej, zobaczymy. Dobra, coś takiego bym chciał wybudować. Takie nie za duże jednak, bo nie mam aż tyle tego materiału. Zostało mi 11, powinienem to jeszcze oszczędniej robić. Dobra, dotąd. Chyba nikt mnie jeszcze nie goni, więc nieźle. Jeszcze tutaj... Dlaczego tutaj nie mogę? Dobra, mogę i jeszcze w to miejsce. Dobra, może nie będę was zanudzał tym budowaniem. Pokażę wam na końcu, jak będzie wyglądał efekt końcowy. Połóż to. Dobra, działa to jakoś, nie zawala się. Nikt mnie nie goni, jest ok. Dobra, więc widzimy się za chwilę. Okej, to wygląda w ten sposób, takie było założenie. W tej chwili po prostu będę mógł bić zombiaki, a one mnie nie za bardzo. Po prostu jeżeli któryś tu podejdzie, no to go uderzę i on nie będzie mógł za wiele mi zrobić, bo mnie bronią te właśnie wood farmy. Gorzej, jeżeli kliknę E i na przykład zabiorę jakieś i będą tutaj wskakiwały. Ale jak na razie żadnego zombiaka nie widziałem, więc na razie się cieszę. Dość dobra lokacja, mam nadzieję, dość trudno dostępna, a także jakoś dużo tych zombiaczków tutaj nie ma, więc ja się cieszę. Będziemy powoli kończyć ten odcinek. Wiem, że po pierwsze on nie był długi, po drugie nie był jakiś tam fascynujący, nie działo się dużo. No ale tak. Jeżeli wam się to spodoba, zostawicie więcej łapek w górę niż pod Zombie Hordem, to po prostu za tydzień w środę będzie kolejny odcinek właśnie z Alfy 13.5, chyba że wyjdzie nowsza.
Też sobie zaktualizuję, więc będzie po prostu z najnowszej alfy, po prostu normalny survival, będziemy starać się przetrwać i kolejny odcinek, jeżeli wam się spodoba, to obiecuję, że będzie bardziej jakby ciekawy, tak, więcej się wydarzy. Tutaj rzeczywiście dużo się nie działo, bo po prostu jestem po kilku godzinach ogarniania tego zombie horda bez sukcesów, więc naprawdę jestem trochę już tym zmęczony. Nie za bardzo mi się chce, a także już tak na szybko to nagrywam, bo już jest dość późno, więc o to właśnie tutaj chodzi. A jeżeli po prostu nie będzie tutaj dużo łapek w górę, powiecie, że jednak nie, Zombie Horde był lepszy. Jeżeli twój sprzęt ci aż tak bardzo nie pozwala na granie tutaj, to po prostu zostanę przy Zombie Hordzie. I za tydzień w środę będzie Zombie Horde. Mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć. Jeżeli nie, no to nie wiem wtedy. No ale myślę, że naprawdę może wypalić 7 Days to Die Alpha 13+. Jednak ja chciałem właśnie taką serię zrobić po Zombie Hordzie. No, wyszły pewne komplikacje i przez to tak się właściwie stało. Może będziemy patrzeć w niebo, bo to jest chyba bardziej ciekawe. Lepiej to wygląda. Więc to zależy od Was, gdzie będzie więcej łapek w górę, tam właśnie będziemy szli dalej z serią. Jak będzie pod 7 Days to Die Zombie Horde więcej łapek, no to za tydzień Zombie Horde. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie więcej niż pod Zombie Hordem, no to właśnie normalny survival z najnowszej wersji w 7 Days to Die będzie w kolejnym odcinku. Tak to będzie wyglądało, od Was wszystko zależy. Wiem, że ten odcinek, jeszcze raz się powtórzę, nie był najlepszy. Przepraszam, jeżeli Wam się spodoba, to kolejny będzie na pewno o wiele lepszy. Na pewno będzie, obiecuję Wam to. Jeżeli zostawicie dużo łapek w górę, jeżeli Wam się seria spodoba, to na pewno się przekonacie o tym właśnie za tydzień w środę, bo co środę będzie odcinek 7 Days to Die, co chyba już mówiłem często. Patrzę tutaj, rozglądam się, żeby mnie nie zabili tutaj jeszcze na nagraniu, bo będzie wstyd do końca. Już raz umarłem na tym nagraniu. Dobra, nie będę dłużej przedłużał, bo jeszcze dzisiaj muszę zmontować i wyrenderować ten odcinek, więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, wesołych świąt oczywiście. I tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale, tam jest księżyc, halo księżyc, dzień dobry. Się przesuwa, zrobili taki efekt, fajnie. Dobra, żegnam się z wami. Kolejny odcinek 7 Days to Die oczywiście w środę, od was zależy jaki. Trzymajcie się do kolejnych filmów na moim kanale. Yo!